No, witam Was. Tropikalna ulewa przerwała nasze ćwiczenia w botanicznym parku tutaj w Singapurze. Tu już powróciłem po raz kolejny, żeby trenować przede wszystkim różne odmiany tego marszu Guolin z Jacksonem i Jeffrey Lord, którzy są moimi nauczycielami tutaj. No, jest to, wydawałoby się proste, jest to tylko chodzenie, a jednocześnie ma tu tyle elementów, a zwłaszcza jak się ćwiczy tai chi, to nie do końca jest to taki sam ruch i w związku z tym stwarza właśnie takie pewne kłopoty, żeby zmienić styl, co jest zresztą dobrze, do chodzenia w inny sposób. A teraz głównie też trenowaliśmy sposób, który można powiedzieć jest chodzenie bez przemieszczania się, tylko jest parę ruchów, które mają te wszystkie elementy Qigongu Guolin i które można ćwiczyć dosłownie na bardzo małym, dosłownie jednym metrze kwadratowym. Także po powrocie do Warszawy będziemy mieli okazję włączyć to również do naszych treningów. W tym parku jest fajnie i marzę o tym, żeby w Warszawie również tak było, że co nie park, czy to Łazienki, czy parki inne, żeby były różne grupy ćwiczące i właśnie ćwiczą i tai chi, ćwiczą i różne systemy Qigongu. Jest to świetne miejsce, że można sobie podpatrzeć, można poćwiczyć z innymi, można również wymienić się doświadczeniami, bo to, co my ćwiczymy, nie wszyscy też ćwiczą, prawda, tutaj. Pobyt mój dobiega już tutaj końca, ale cieszę się, że mogłem znowu przybyć do pewnego źródła wiedzy, no i nasiąknąć nią i będę dalej starał się to przekazywać. A w Warszawie będziemy wznawiali nasze zajęcia od października, zarówno Qigongu, jak i Tai Chi. Rzecz jasna już we wrześniu, zawsze w weekendy o godzinie 9 przed Starą Kordegardą, a w soboty i niedzielę można będzie poćwiczyć. Mamy też jeszcze staż Tai Chi w Starzynie w połowie września. W każdym razie obserwujcie nasze media społecznościowe, naszą stronę internetową. Będziemy komunikować, kiedy i gdzie rozpoczynamy nowy rok szkolny. A tymczasem pozdrawiam Was z pięknego tutaj parku botanicznego w Singapurze i do zobaczenia już wkrótce w Warszawie.